Roztoczański Klub Karate Tradycyjnego. Jesteśmy już na drugim turnieju charytatywnym. Dzisiaj jesteśmy na turnieju siatkówki organizowanym przez Stowarzyszenie Sięgaj Wyżej. Pierwszym turniejem był turniej karate, który odbył się w szkole numer 6. Walczyliśmy dla Szymona. Dzisiaj jesteśmy na obiektach Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zamościu i mamy turniej siatkówki. Dalej walczymy dla Szymona. Myślę, że jeszcze będą kolejne turnieje charytatywne, nie tylko piłka siatkowa, ale i karate, ale coś jeszcze może piłka nożna. Także walczymy dalej.
Brawa dla wszystkich, bo trzeba brać pod uwagę to, żeby zorganizować takie wydarzenie, no to trzeba czasu, trzeba środków, trzeba też przede wszystkim ludzi, którzy poświęcą swój wolny dzień, jak sobotę, przyjadą tutaj i zagrają w szczytnym celu. Jak wy to robicie, że macie tylu chętnych i ich nie brakuje?
Robimy tak, że działamy razem. Jeżeli się działa razem, no to wiadomo, możemy więcej. Dlatego mamy tutaj grono super znajomych, przyjaciół, klubów sportowych, które nas pomagają. Dlatego to tak fajnie wychodzi i możemy fajnie działać na rzecz Szymona, wspomóc w walce z chorobą Szymona. Także fajnie, że stowarzyszenia sportowe w ogóle w Zamościu, nie poza tym, poza Zamościem, czyli gminy, razem mogą działać. I to jest szczytny cel, tak jak jeszcze raz powtarzam, razem możemy więcej.